Na wypadek, gdyby wam umknęło, to mamy nowego szefa Frontexu, a jego strategię na pilnowanie europejskich granic można opisać, parafrazując panią Iwonkę.
Wpuśćcie w końcu tych ludzi do Europy. Kim są, ustali się później.
Witam was. Frontex od kwietnia 2022 roku nie miał szefa. Poprzedni, Francuz Fabrice Leggeri, odszedł w atmosferze skandalu, zarzucono mu złe zarządzanie oraz przymykanie oko na pushbacki i nie tylko. No i na jego miejsce przyszedł koleś, który mówi na dzień dobry, no ale panie, ja nic nie mogę, to się nie da upilnować granic. Nowy szef Europejskiej Agencji Ochrony Granic frontex, Hans Leijtens, podąża inną drogą. W wywiadzie dla Welt am Sonntag opowiada się za większą otwartością wobec imigrantów. Jego konkluzja, zaskakująca dla funkcjonariusza Straży Granicznej, nic nie jest w stanie powstrzymać ludzi przed przekroczeniem granicy, ani muru, ani płotu, ani morza, ani rzeki. No a skoro się nie da, no to po co próbować? <laughs> I tak się nie uda. Więc jestem bardzo ciekawy kulisów przyjęcia tego pana do pracy, bo on we Frontexie robił od marca zeszłego roku, no ale teraz został szefem. Więc wiecie, to jest tak, jakby przyjąć na stanowisko dyrektora od spraw marketingu kogoś, kto już na rozmowie o pracę powie tobie, no ale po co się reklamować? <laughs> Jak ktoś nie chce kupić naszych produktów, to i tak nie kupi.
Gratulacje, został pan przyjęty.
No i chłop mówi tak. Ta rozmowa o zatrzymywaniu ludzi i zamykaniu granic nie może być naszą narracją przez cały czas. Ale z tą ochroną granic to dajcie spokój. Kto to słyszał? <laughs> W ogóle nie możecie cały czas truć dupy o pilnowanie granic, no bo jesteście nudni. <laughs> Ale co jest ciekawe, bo można by było się spodziewać, że taki delikwent będzie opowiadał publicznie, że no te wszystkie osoby, które, no nie czarujmy się, opłaciły się przemytnikom, to są uchodźcy. Tak z dziwnych powodów nie chcą legalnie przekroczyć granicę, żeby dostać papier, tylko tak pokątnie bardziej, prawda? A on mówi, nie, nie, to są imigranci ekonomiczni, w dużej części młodzi mężczyźni, no ale panie, no co ja mogę? Obecnie obserwujemy gwałtowny wzrost szlaku migracji przez środkową część Morza Śródziemnego oraz, choć w nieco mniejszym stopniu, z Afryki na Wyspy Kanaryjskie. Ma to związek z ogromną liczbą migrantów i potencjalnych migrantów na kontynencie afrykańskim. Kierują się głównie motywami ekonomicznymi, a nie uciekają jak dotychczas przed wojną, kryzysem i klęskami żywiołowymi. Przemytnicy ludzi przez Saharę ułatwiają przemyt często młodym mężczyznom. Ten fragment pochodzi z troszkę starszego wywiadu z początku stycznia dla prasy holenderskiej. No ale dobrze, ktoś się może spytać, no ale co można zrobić? No bo wiecie, no bo jeżeli rzeczywiście nic się nie da zrobić, no to rozwiążmy Frontex. Po co utrzymywać darmozjadów, prawda? Godzimy się z tym, że nic nie można.
No i jakie plany na rozwój Frontexu ma Hans? Otóż jego marzeniem jest więcej samolotów, by można było patrolować większe przestrzenie. No i najlepiej, żeby te samoloty mogły od razu spuszczać pontony. Frontex chciałby monitorować większe obszary morza. Wtedy będziemy mogli na czas ostrzec kraje Unii Europejskiej o tym, co nadchodzi, także po to, aby ratować życie. Mamy obecnie 9 samolotów i dronów, z czego 7 znajduje się nad Morzem Śródziemnym. Samoloty mogą latać każdy przez 8 godzin. Chciałbym więcej i dłużej, ale samoloty to najdroższe zasoby, jakie mamy. Chciałbym także mieć samoloty, które mogą zrzucać łodzie ratunkowe, ale jest ich jeszcze mniej i są droższe. I chcę więcej dronów. Potrafią latać jednorazowo przez około 18 godzin. Wydaje się, że dużo tego już mamy, ale morze jest duże i głębokie. <laughs> Więc bardzo fajnie, że ten mężczyzna ma takie ambitne marzenia. A wiecie, jakby się tych imigrantów już wyłowiło, to urzędnicy Frontexu mogliby z nimi urządzać pogadanki, że tak nie można, że to jest nielegalne. Mogliby spróbować razem przepracować fakt, że kasa została wtopiona, przemyt się nie udał. Na przykład zajmujemy się doradztwem, podczas którego rozwiązujemy sprawy z migrantami. Na przykład nie wolno ci tu zostać, czy chcesz nielegalnego pobytu? Czasami ludzie potrzebują takiej rozmowy, bo zapłacili przemytnikom ludzi duże pieniądze. Często przy pomocy rodziny. Nie mają odwagi wrócić do swojej wioski z powodu utraty twarzy. To jest ego, czasem zachowanie macho. Tak więc sami widzicie, wspaniała historia. Oczywiście lepiej, żeby ten macho nachodził sobie po europejskich ulicach, niż miałby stracić twarz w rodzinnej wiosce, prawda? Oczywiście to nie jest tak, że szefem Frontexu został kretyn. <laughs> To jest nowy szef na nowe czasy, gdzie po prostu granice europejskie się nie będzie pilnować, a my jako Europejczycy mamy być bardziej otwarci. Tak więc wpuszczamy wszystkich. W teorii mają być zamknięte ośrodki recepcyjne, potem mają być pobierane dane biometryczne, będą jakieś pogadanki i deportacja. Czyli modelowo możemy powiedzieć, że jest to ok. Wlos to wlos znalazł się czasowo pod opieką cywilizacji o wysokiej moralności. Tak to nazwijmy. Są pobierane dane biometryczne, jest pogadanka, chłopie, nie możesz tu być i deportacja. Ktoś Kto tutaj przedostał się w sposób nielegalny, nie wydostanie się z tego ośrodka, potem wróci, no i przyjmijmy, że raczej nie będzie go stać na ponowne opłacenie się przemytnika. Owszem, kosztuje to dużo, ale lewicowa wrażliwość będzie nieskalana. W obecnych okolicznościach przyrody to jest nie do przecenienia. Tyle, że to jest utopia, bo uważam, że w pierwszych miesiącach działania paktu migracyjnego takie kraje jak Rosja, Turcja, Tunezja czy Białoruś będą chciały przetestować system i zrobią jakieś promocje i najprawdopodobniej pojawi się u nas tyle osób, że te ośrodki recepcyjne po prostu będą pękały w szwach. Towarzystwo zacznie się rozchodzić po kraju, lewica zacznie rozsadzać system, że to tak się nie godzi, ludzi zamykać w takich warunkach, trzymać. No i nie możemy zapominać, że dużo krajów, z których ci migranci do nas przyszli czy przypłynęli, po prostu władze tych krajów nie chcą z powrotem własnych obywateli. Skoro nie są dotychczas, nie chciały dotychczas, no to nie uważam, żeby w ciągu paru miesięcy nagle coś się zmieniło. No właśnie, zmieni się wszystko, by nie zmieniło się nic. I na dobrą sprawę jedynym wentylem dla krajów zachodniej Europy czy południowej Europy będzie ta relokacja, że ten nadmiar tych dziesiątek czy setek tysięcy migrantów będzie można przysłać do nas i do krajów regionu. No i to tyle ode mnie. Obserwujemy sytuację, bo pamiętajcie, że ten pakt migracyjny jeszcze w szczegółach nie został przyjęty. Niby jest dogadany, ale będzie to wszystko moim zdaniem opiłowywane, więc miejmy rękę na pulsie. No i kurde, trzeba będzie iść na wybory, nie? A tymczasem, jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo, wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś zainteresuje, może Was coś ominęło. No i oczywiście na kanał z giereczkami. No, dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.